Podbrodzie, niewielkie miasteczko nad Żejmianą, niecałą godzinę drogi od Wilna. Liczy niespełna 5 tysięcy mieszkańców, z których około 40% stanowią Polacy. Na pierwszy rzut oka wydaje się być spokojne, ciche, jakby czas się tu zatrzymał. A jednak to właśnie tu, na jednym z największych poligonów w regionie, ćwiczą żołnierze NATO. To miejsce, gdzie codzienność splata się z wojskową obecnością.
Jako samego miasta ma swoje początki od miejsca, gdzie Dubinka. Myśmy jesteśmy tutaj w skwerze Dubinka, tak nazywany, i gdzie wpada do rzeki Żejmiana. I stąd powstała ta i nazwa, i historia, ponieważ wszyscy, kto przechodzili przez rzekę, mieli w bród, czyli w bród albo pod brodę. <laughs>
No dzisiaj, jak widzicie, że mieszkamy <laughs> bardzo spokojnie, mamy piękne gimnazjum po renowacji. Oczywiście były takie czasy niespokojne, gdy walczyliśmy o samodzielność tej placówki oświatowej. Były takie plany dołączenia, ale dzięki wsparciu i mass medii, i Polski ze strony, i aktywnej działalności naszych rodziców przysłuchano się do zdania i rodziców, i Rady Gimnazjum, i szkoła została jako samodzielna placówka oświatowa, za co bardzo się cieszymy.
Żyję tutaj Przed prawie 56 laty, kiedy otrzymałam skierowanie na pracę do pierwszej średniej szkoły w ówczesnym czasie. To było 1966 rok i właśnie z tych lat ja tutaj zamieszkuję. Trudne były początki. Nie mieliśmy podręczników, nie mieliśmy pomocy naukowych. Pożyczaliśmy. Była wówczas szkoła, internat polski, stamtąd braliśmy podręczniki starutkie, byle jakie, ale byle były. No i tak rok po roku. I otóż pewnego razu tak potajemnie zaproponowali mnie, a czy ja nie mogłabym po lekcjach uczyć dzieci po polsku, tak nieoficjalnie, klasa dziewiąta, żeby ich przeprowadzić po roku jakimś może do polskiej klasy. To rosyjskie były klasy. No ja mówię, no cóż, spróbuję. Właśnie spróbowałam. Po lekcjach uczyłam ich pierwszych literek, alfabetu. Dzieci bardzo chętnie się brały za naukę, przychodziły. No, ale pewnego razu ktoś tam wyśledził. No i mnie zawołano. Powiedziano, że otrzymuję naganę za to, że bez pozwolenia uczę potajemnie dzieci. No cóż, ale te dzieci po dni uczyły się sami w domu. Rozdałam podręczniki, czasami na przerwie przybiegały sprawdzić, jak oni piszą, jak co. A byli bardzo, bardzo zdolni. I po roku opanowali. Chłopcy, dziewczyny tam byli, tak? Klasa chyba 18 dzieci było. I przeszli ci uczniowie do klasy polskiej. I tak my utworzyliśmy drugą polską klasę, ale już bardziej dorosłych dzieci.
Raczej młodzież dzisiaj patrzy w stronę wielkich miast, zagranicy. No, wracają oczywiście, mamy takich studentów, którzy już dzisiaj studiują i planują tu u nas dalej pracować. Uczniów, którzy też chcieliby chyba wrócić i nawet do gimnazjum zostać, być zatrudnieni. Też mamy praktykantów naszych byłych uczniów. Więc to w zależności od tego, jak widzą swoją przyszłość. Ale jednak ja bym chyba mogłam twierdzić, że młodzież chce zostać w wielkich miastach w Wilnie.
Ja myślę, że młodzież po prostu szuka lepsze miejsce dla bycia, dla mieszkania, może ponieważ nie ma tyle tu prac, nie ma tyle może tego spędzonego czasu w tym miejscu. Może tylko więcej to, że tutaj mieszkają ludzie, którzy jakby mają swoje rodzinne kraje, swoich rodziców, babci.
Życie dobre mamie, naprawdę. Jak tam kto jeździ po zagranicach, szukają nie wiadomo czego. Toż gdzie człowiek rodził się, gdzie nasze rodzice pochowane, tutaj musimy żyć. Także, ale nie ma, no młodzież chce zarobić, za to biegają.
Kawał życia tutaj, nie? Bo tu urodzili się dzieci i wnuki. No, mamy pracę, nie? Mamy wszystkie te <laughs> wygody takie. No, może chciało się by lepiej, wiadomo, że wie, bo dlatego, że sami musimy też dbać o Podbrodzie, nie? Swoje. No, chciało się, żeby może troszkę byłoby lepiej, nie?
Mieszkamy, kochamy to miasto, szanujemy naszych wojskowych. Co prawda bardzo mocno poligon przyczynił się do tego, że również zatrudnienie się zwiększyło, ponieważ ręce do pracy również cywilnych mieszkańców są potrzebne. To tutaj jest dużym plusem dla mieszkańców i okolic. Są ćwiczenia, to cały czas słyszymy to. Niestety tego nie da się, tego huku, tego jakoś uciszyć czy zniwelować, ponieważ mamy w tych okolicach kilka miejsc, gdzie są wystrzeliwane te wszystkie strzały i huk donosi się tutaj i on bardzo, bardzo szeroko. Chociaż poligon rozszerzył się, ale na przykład jeżeli w Pożejmianie czy gdzieś bliżej Górz, czy tam bardziej jakieś bardziej do Nowych Święcian, wszystko jedno huki słychać. I również znajomi ze Święcian, z Nowych Święcian pytają, u was też tak słychać? Tak, u nas słychać bardzo, bardzo mocno.
No, Podbrodzie jest takim chyba specyficznym miejscem, nie? I poligon nas już niczym nie zadziwia. I ciągle jeżdżąca ta właśnie technika, ciężka technika wojenna nie dziwi już nikogo. Oczywiście, że no, to troszeczkę może spełnia jakiegoś tam dyskomfortu, nie? Ale na ogół dzieci nawet nie zauważamy. Czasami lekcje prowadzimy i tu przyjeżdża technika wojenna, więc nikogo to już nie dziwi. Tak na spokojnie na to reagujemy.
Jeżdżą te ogromne Czołgi, ten transport tutaj, huk. No, ale jakoś przyzwyczailiśmy się. I trzeba cierpieć czasami to wszystko. Najgorzej, jak w nocy strzelają. I to tak bardzo przeraźliwie, że zdaje się, nie zrozumiesz, czy to już zaczęło się coś strasznego.
Po trochu jest było tak, że wystroili drogę, nie, a później troszkę zniszczona ta droga tymi samochodami, nie, i tak z tego dworca też tam zagrużają te ciężkie takie te, i też, że ta droga jest zniszczona dlatego, wie. No, ale my chyba nie w siłach nic to zrobić, nie?
Choć dziś wielu kojarzy Podbrodzie głównie z poligonem, miasteczko ma sporo do zaoferowania miłośnikom przyrody. Otaczają je piękne lasy sosnowe, jeziora i rzeki. To miejsce, gdzie przyroda wciąż gra pierwsze skrzypce. Należy też pamiętać, że niedaleko stąd leży Zulów, gdzie się urodził marszałek Józef Piłsudski, i Powiewiórka, gdzie w miejscowym kościele został ochrzczony. Wciąż obecne są tu ślady historii i piękno, które nie przemija.